Bronkobus, bo tak można powiedzieć o tym autobusie potocznie, przyjechał, ale prezydenta w nim nie ma. Dlaczego?
Dlatego, że jeździ 17 bronkobusów i pan prezydent jest tylko jeden i zgodnie z poleceniami sztabu bywa tam, gdzie powinien być, a u nas będzie, zapowiedziany jest pod koniec kwietnia.
Gdzie się robi cokolwiek dla ludzi, nie tylko dla siebie. A co Platforma robi dla ludzi? Tak właśnie lewactwo robi z tym krajem. Dopóki nie będzie patriota rządził w tym kraju, dobrze nie będzie.
A tutaj będą dwa zestawy. Miłego dnia życzymy i czekamy bardzo.
Warto oddać głos na prezydenta, który ma w swoim haśle i całym swoim życiem pokazuje, że wierzy w zgodę narodową i w bezpieczeństwo naszego kraju.
Jest to osoba, która naprawdę przez swoje całe życie udowodniła, że kocha Polskę, chce budować zgodę ponad podziałami politycznymi, ceni sobie bezpieczeństwo, które jest ogromnie ważne, stąd jego hasło, bezpieczeństwo i zgoda.